Cześć, witamy Was w kolejnym odcinku Serial Killers. Jest z nami Eric Cartman jako The Coon. Czemu mamy tu The Coona?
Bo to jedyny superbohater, jakiego mieliśmy tutaj.
To jest jedyny superbohater, który nie jest z The Boys, ale pasuje do świata The Boys, bo właśnie o drugim sezonie tego serialu będziemy dzisiaj rozmawiać. Słuchaj, ja bym zaczął od bardzo nieoczywistej rzeczy, czyli od ogólnych wrażeń, bo chyba po pierwszym sezonie mocno sobie ostrzyliśmy zęby na drugi. No i też mieliśmy taką świadomość, że ciężko było, ciężko będzie przeskoczyć poprzeczkę, bo pierwsza część była niepokorna, bezkompromisowa, działo się bardzo dużo, działo się bardzo krwawo, no ale przynajmniej moim zdaniem dwójka dowozi pod tym względem.
Mi się wydaje, że dwójka jest jeszcze bardziej, pod każdym względem, jest jeszcze bardziej brutalna, jest dużo więcej seksu w takiej czy innej formie, dużo więcej bluzgów, dużo więcej walki, wszystkiego jest dużo więcej i dużo fajniej, więc
Czyli złota zasada sequela, więcej, mocniej i szybciej.
tak, wypaliło totalnie moim zdaniem.
Tobie się podoba ten kierunek, w którym, w którym ta seria podąża? No bo scenarzyści chyba coraz bardziej się odklejają od komiksów, nie wiem, na przykład wątek Black Noira i coraz bardziej idą w stronę, w stronę autorskiej, osobistej historii, zmieniają płcie bohaterom i tak dalej. Jak oceniasz ten ogólny w ogóle koncept, żeby, żeby się odklejać dość mocno od, od, od tego oryginału komiksowego?
Czy wiesz co, jeśli to będzie na takim poziomie, na jakim był drugi sezon, no to ja nie mam nic przeciwko temu, bo drugi sezon naprawdę mega mi się podobał. E, świetne jest to, że jest dużo większy fokus na tą całą organizację, na, na te wszystkie przekręty, które tam się dzieją.
Mhm.
Jest świetny szef teraz, Giancarlo Esposito. I też jakby te starcie tych superbohaterów z jakby ich szefostwem też jest fajnie pokazane, bo jednak pierwsza część to było słupki kontra ci niepokorni boysi, nie?
Mhm.
A tutaj jeszcze mamy jakby całą organizację korporacji i to jest super moim zdaniem.
Bardzo fajnie to już rozbiłeś na dwie, na dwa obozy, czyli na, na boysów i na, i na supków razem z korporacją. No i w, ja bym zaczął w ogóle od supków i od tego, co się dzieje w tej strukturze, bo też miałem takie wrażenie na koniec pierwszego sezonu, że chyba trudno będzie coś nowego powiedzieć, kiedy się już tak jakby odhaczyło tę satyrę medialną i tak dalej, no ale tutaj jednak udaje się cały czas jakiś taki now, nową, świeżą energię w to wszystko wtłoczyć, głównie dzięki wątkowi Stormfront. Chciałem powiedzieć Homefront, chociaż to nie wiem, czy to jest zły trop, jak jest już, już połączenie Homelandera i Stormfront, no ale jest to absolutnie epicka postać, która wnosi, no, otwiera mnóstwo chyba kontekstów w ogóle w tym serialu.
Tak. Tak. Znaczy w ogóle ona też fajnie tłumaczy ci po pierwsze w ogóle początki tego wszystkiego, co tam się wydarzyło. No i też w ogóle to, jak ona jest rozrysowana, to jakby masz wszystkie wkręty nazistowskie gdzieś tam i tak dalej. To jest rewelacyjne, bo to jest coś, czego ja się nie spodziewałem, że tutaj się pojawi w tym serialu, nie?
Mhm.
Więc ona jest naprawdę super jakby po prostu odświeżeniem. Też walka Homelandera o, o władzę też jest ciekawą, ciekawą rzeczą.
W ogóle sama postać Homelandera, który gdzieś tam zaczyna się łamać w trakcie.
Ojczyznosław.
Ojczyzno... Trochę mnie boli to, że już nie ma polskich tłumaczeń, ponieważ Ojczyznosław brzmiało fenomenalnie.
To, to prawda.
Homelander jest okej, ale Ojczyznosław mistrzostwo.
Właśnie razem ze Stormfront chyba się pojawia taka, taka najciekawsza nowa refleksja w tym drugim sezonie, co mi się strasznie podobało, czyli jednak pokazanie nowej twarzy faszyzmu, w, w tym sensie, że faszyzmu w dobie nowych mediów, faszyzmu w, w, w dobie przybierania jakichś takich fasadowych oblicz, które, które zmieniają go w coś atrakcyjnego, w coś innego. Absolutnie nie nawiązuje tu do e, polskich różnych wydarzeń. E, natomiast nie jest to coś takiego, co jest elementem naszej rzeczywistości i kurczę, no i, i ta postać Stormfront fantastycznie to wyraża i z tej perspektywy ten związek jej z Homelanderem też jest czymś super ciekawym, no bo jak się dobrze zastanowimy nad tym, co te postaci reprezentują, to nie ma takiej opcji, żeby nie były ze sobą, żeby nie uprawiały seksu w taki sposób, żeby nie zabijały przy tym ludzi, wiesz, w, w tych super dzikich scenach. A jak, jak, jak ci się podobały inne wątki superbohaterskie, bo nie wiem, no na przykład jest The Deep, tak, który, <laughs> który ma coś abs- absolutnie fantastycznego się z nim dzieje.
Przechodzi przemianę, tak? Tak, Deep przechodzi przemianę. Do tego wszystkiego mamy A-Traina, który zostaje wyrzucony z, z drużyny. I w sumie jest to powiązane mocno ze Stormfront i z jej e, wartościami, <laughs> to wszystko. Mamy trochę więcej Noira teraz, bo ma tam parę takich misji większych.
Mhm. Black Noir.
Też wątek Maeve, Queen Maeve moim zdaniem jest, jest, jest fajnie rozwinięty i też jakby w każdej z tych postaci zaczyna zachodzić jakaś przemiana, bo w pierwszym mhm. sezonie jednak oni wszyscy byli wierni Homelanderowi i temu, że on ich przewodzi. Tutaj zaczyna to się jakby wszystko kruszyć gdzieś tam powoli, więc dlatego mega czekam na trzeci sezon, bo chcę zobaczyć jakby w jakim to wszystko pójdzie kierunku, nie? Jednak każdy przechodzi jakąś przemianę tu.
No właśnie się zastanawiam, na ile to Boysów dotyczy, bo to też był taki zarzut, że Boysi są po prostu mało interesujący na tle słupków. I też u nas w redakcji było, u nas w redakcji było dużo takich rozmów, że, że ten serial ogląda się głównie dla słupków, a ta, ta opowieść o Boysach i o Karlu Urbanie, który o Billim Rzeźniku jest, jest, jest trochę pośrednia. Ale wydaje mi się, że tutaj też bardzo dużo dobrych rzeczy się dzieje z tymi bohaterami i gdzieś tam próbują tego rzeźnika zamienić w kogoś, kto, kto jest ciekawszym bohaterem. Nie wiem, nie, nie wiem, jakie tutaj miałeś odczucia, ale e, jakiś taki bardziej mi się wydał zbalansowany, zrównoważony też pod tym względem ten serial.
Znaczy, wiesz co, ja, ja początkowo przez pierwsze parę odcinków miałem takie wrażenie, że bardzo mało jest tych boysów, a bardzo dużo supków i się zastanawiałem, czy to nie idzie właśnie za bardzo w tę stronę, ale w przypadku boysów masz jednak klasyczną zemstę.
To też, to prawda, no.
Oni po prostu chcą się zemścić, już teraz to jest tak, że no tak, it's personal, nie ma w ogóle żadnych granic, przed niczym się jakby tutaj w ogóle, wiesz, nie, nie, nie będziemy ten cofać, także to moim zdaniem jest super.
It's personal. Nie cofnął.
Ta, ta ich zemsta, która się ciągnie przez całe osiem odcinków, jest, jest naprawdę ekstra.
No zemsta, zemsta się ciągnie przez osiem odcinków i bromans też, bo też mi się podoba, jak fajnie jest zaakcentowane tak, że Hughie, czyli wciąż chyba główny bohater, bo jeden z głównych, jest takim buforem bezpieczeństwa dla, dla Billy'ego Rzeźnika, że jest jakąś taką jego jasną stroną, że jest tym aniołkiem, który mu gdzieś tam siedzi na ramieniu i, I ciągnie go tak jakby we właściwą, we właściwą stronę moralnie. I fajnie, że to wybrzmiało i to też pozwala chyba czekać na, na przygody tych bohaterów z jakąś taką większą ekscytacją. No i kurczę, jak ten serial wygląda dalej. <laughs> To, to jest, że tam naprawdę widać te production values, to jest, to jest super.
Tak. Znaczy moim zdaniem w ogóle wygląda lepiej niż pierwszy, że tutaj Amazon już po prostu rzucił dużo większy budżet, bo widzisz to w efektach, widzisz to, jest parę takich scen, gdzie na przykład są wizje czyjeś, że co się mogłoby wydarzyć za chwilę i to wygląda tak wow, nie? Po prostu patrzysz na to, nie wiem, w stylu y, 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 jakieś ujęcie, gdzie tam kilka tysięcy osób zostaje wymordowanych, nie? I to wygląda naprawdę dobrze.
Ja tutaj na koniec zaryzykuję takie stwierdzenie, że drugi, drugi rok z rzędu chyba M V P będzie Antony Starr jako, jako Homelander w M V P sezonu, bo, bo wydaje mi się, że, no, że to jest jakaś taka rola, która, nie wiem, czy to nie jest jedna z ciekawszych ról w ogóle w telewizji teraz. Znaczy sposób, w jaki on tę postać, na ile warstw ją gdzieś tam rozkłada, pomiędzy jakimi rejestrami emocjonalnymi sobie skacze. Chyba że masz innego kandydata, który tutaj kradnie, kradnie ekran, ale, ale Antony Starr to dla mnie
Wiesz co, ja z Antonym Starrem mam taki problem, że ja go coraz bardziej zaczynam lubić. Z odcinka, no, znaczy w sensie yy, Homelandera, tak.
postać. <laughs>
Coraz bardziej zaczynam lubić tego Homelandera, gdzie jakby w pierwszym sezonie, no wiadomo, on był tym złym, mimo że w teorii dobrym. Tak tutaj jednak gdzieś zaczynam się w jego stronę zwracać, bo coraz więcej tych uczuć, emocji, tego wszystkiego jest.
Uczuć ojcowskich też, co też jest
Tak, uczuć ojcowskich i, i, i coraz bardziej go lubię po prostu, no.
kontrowersyjna opinia, ale kto wie, może też się z nią zgadzacie. Dajcie znać w komentarzach, czy lubicie Homelandera, który, którzy z Boysów albo nie z Boysów są waszymi ulubionymi bohaterami tego serialu. No a my polecamy bardzo mocno i przekonująco chyba drugi sezon.
Tak, drugi sezon jest świetny. Jeśli nie widzieliście pierwszego, no to nadrabiajcie. No Prime jest dostępny u nas, więc hej.
Tak, The, The Boys sezon drugi.
Świetny serial.
Polecamy.